Cześć, dzisiaj przyszła kolejna prenumerata od Dango. Mam nadzieję, że tym razem w miarę cała. Otwieramy. A, zaraz zobaczycie, co tam jest. Tym razem Scarlet Secret w nowym wydaniu. Tutaj widzę, że manga jest szczęśliwie cała. Zaraz Wam pokażę dodatki. Co mnie tutaj skusiło? Nowa okładka, to tam nic takiego, ale podobno jest dodatkowych dwadzieścia stron. Myślałam, że to będzie coś większego, a to jest chyba naklejeczka. Tak, to jest naklejeczka, taka malutka. O! Jeśli chodzi o Scarlet Secret, to zobaczmy tutaj na zewnątrz, bo z moim... O, dobra. Myślę, że nagram jakiś dodatkowy film, w którym pokażę, czym są te dodatkowe strony, czy jest tam coś jakiejś dodatkowej treści, czy sama akcja. Nagram i Wam powiem. Dzięki!